W dzisiejszym odcinku replika pistoletu Colt tysiąc dziewięćset jedenaście od firmy Arma Armet, znana także jako R trzydzieści jeden C O, wykonana z metalu oraz z plastikowej okładziny. Mamy tutaj. I co my tu mamy w zestawie? Otrzymujemy pistolet standardowo, kulki, klucz do zaworów. Pistolet jest jakieś dwieście, dwieście trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt złotych, jak da się wyhaczyć odpowiednio. I to jest pistolet na C O dwa z blowbackiem, czyli jak w prawdziwej replice, prawdziwej broni, zamek po każdym strzale się cofa i jedzie do przodu. I co my tu mamy? Na górze komory mamy oznaczenie czterdzieści pięć A C P, tak, czyli kaliber prawdziwego Colta. Mamy zaczep na linkę, jakbyśmy tutaj sobie chcieli przywiązać smycz taktyczną, żeby nam pistolet nie wypadł. Po drugiej stronie mamy guzik do zwalniania magazynka i skrzydełka od zabezpieczenia Safe Auto, żeby nam nie strzelił. Mamy też guzik cofania się magazynka, jeżeli nie ma kulek w komorze, jak widać, to wtedy zatrzyma się dzięki temu w połowie, tak, wtedy wyciągamy magazynek, wsadzamy nowy i a, trochę się zacina, jedziemy do przodu. Znowu strzelamy. I co my tu mamy? Żeby strzelić, musimy najpierw napełnić magazynek, czyli w tym miejscu wsadzamy kapsułę, odkręcamy tą śrubę, wsadzamy kapsułę, zakręcamy tutaj i mamy kapsułę nabitą. Potem bierzemy sprężynę, odciągamy. I tak jak mówiłem w poprzednich filmikach, nie pakujemy przez zęby, tylko tutaj mamy specjalny otwór, przez który możemy pakować kulki. Tak, mniej więcej coś takiego. Ale teraz nie będziemy pakować kulek. O. Albo możemy też wyciągnąć kulki, tak, szybko, znacznie szybciej niż, niż tam przez, przez szczęki zamka. To jest magazynek. Więc mamy magazynek, potem mamy pistolet. Jako że to jest już, powiedzmy, replika jakaś lepsza, to mamy tutaj wszystkie zabezpieczenia. Jak już mówiłem, skrzydełka od bezpiecznika, ale też w bolcie jest bezpiecznik na kolbie, na rękojeści. Tak, czyli jak nieprawidłowo nie przyciśniemy tutaj tego, to też nie strzelimy. Tak, zrobimy tak Znowu musimy odbezpieczyć. Teraz jakbym chciał strzelić, mam opuszczone skrzydełko zamka i tu nie strzelę, spust się blokuje. Dopiero jak przycisnę ten bezpiecznik, wtedy dopiero mogę strzelić. I tutaj, jak już widać, mamy też ruchomy kurek, który się w zależności od położenia lufy też cofa. Tak, czyli porządna replika. Już tak realistyczniejsza, można powiedzieć. Co możemy jeszcze dalej zrobić? Możemy jeszcze, jakbyśmy chcieli wyczyścić albo zrobić coś innego, na przykład sprawdzić sobie, poprawić sobie hop-up. Zaraz w takiej pozycji. No, tylko tu już trzeba sobie pomóc. W tym wypadku śrubokrętem najlepiej. Jakbyśmy chcieli sobie poprawić hop-up, to pistolet możemy całkowicie praktycznie rozłożyć. No i właściwie, żeby poprawić hop-up, to musimy. Tak, wyciągamy zabezpieczenie zamka, trzymając jego stronę tutaj w tej mniejszej dziurze. To jest taka mniejsza dziura, a to jest ta większa dziura. Tak. I wtedy przeciągamy całość do przodu, zdejmujemy i mamy jedną <laughs> część i mamy całą resztę, całe bebechy. I co my tu mamy? Już widać. Jest taka malutka sprężynka. Teraz może włączę latarkę, żeby było widać. Taka malutka sprężynka i to jest właśnie nasz hop-up. Tak, jak nim kręcimy, to sobie podkręcamy hop-up. No, no już widać, że naoliwiony jest. Możemy oczywiście dalej rozbierać pistolet, tak? Możemy sobie wziąć tak, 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 przekręcić i, jak się mówi, wyjmujemy dziada. Teraz. Tak, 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 żeby całość naoliwić na przykład, albo zrobić coś innego, ulepszyć na przykład. To możemy tutaj wszystko to powyjmować.
O. Tylko najpierw trzeba się tego pozbyć jakoś, a potem to można wszystko wyjąć elegancko przez lufę. No to już się tym nie będziemy bawić, bo tu trochę, trochę roboty jest, ale, ale jakbyśmy chcieli na przykład wymienić sobie gumkę w środku, lufę jakąś dać lepszą, albo dyszę wymienić tutaj, tak, to wtedy sobie możemy otworzyć go i, i wtedy mamy dostęp do całego pistoletu. Tak, buch, cyk, cyk, naprawiamy. Nic nie było. Przecieramy, bo jest strasznie naoliwiony. Znaczy musi być naoliw-, yy, nasmarowany smarem, żeby tutaj wszystko płynnie nam się ruszało, tak, na tej, na tej szynie. Bo jak nie będzie naoliwiony, no to, to będzie trochę kiepsko. O, cyk. Potem znowu bierzemy go do poprzedniej pozycji. Zamykamy. Trafiamy w tą drugą dziurę, mniejszą i działa. Fajna zabawa. Mówię, po każdym strzale wam się broń cofa i leci do przodu, cofa i leci do przodu. Tak, czyli już jest realistyczniejsza replika. Ma te swoje trzysta dwadzieścia F P S, więc też jest do C Q B, tak? Więc kto chce iść do budynku i sobie postrzelać z realnej repliki, tak? Poczuć się jak, jak z prawdziwą bronią, no to rzeczywiście już, już ta broń się do tego nadaje, już ta replika się do tego nadaje, tak? Jest, ma wszystkie cechy praktycznie broni ostrej, tak? Przynajmniej, przynajmniej jakoś to zachowane. Minusem tylko są tutaj magazynki, ponieważ jeżeli zatrzymacie kapsułę w środku, przechowacie, zaraz po strzelance należy jak najszybciej wyjąć kapsułę, bo inaczej yy, zawory. Te magazynki mają bardzo słabe zawory. Przytrzymanie tutaj kapsuły spowoduje, że, że coś się w zaworach schrzani i one po prostu nie będą wam trzymać gazu. Tak? Wsadzicie, wsadzicie kapsułę i wszyscy, cały gaz będzie wam leciał górą, dołem, wszędzie ręka wam zamarznie, jak będziecie tutaj trzymać ten magazynek. Gaz, gaz zimne C O dwa sprężone będzie po prostu ochładzało tutaj to wszystko i, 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 i jest strasznie wtedy nie trzyma gazu, jeżeli, jeżeli tutaj nie wyjmiecie kapsuły w odpowiednim czasie, tak, zaraz po strzelance, po, po użyciu, bo nawet jeżeli to jest pełna kapsuła, to niestety, ale te zawory są coś słabe. Można je tam niby, niby taśmą teflonową próbować coś reanimować, ale to nie zawsze się udaje. I to jest ten jedyny minus tego pistoletu, że te magazynki są dość słabe. No kosztują sześć dych zapasowo, jakbyście chcieli.
Więc zawsze można sobie dokupić drugi, albo więcej najlepiej, bo mówię, no, nie zawsze, nie zawsze są tak szczelne. Generalnie broń elegancka, replika z blowbackiem jak za taką cenę, tych dwustu pięćdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu złotych jest dobra. Minusem są tylko te magazynki, ale daje, daje radę, można ją reanimować w razie czego. Jest też wersja Colta, jeżeli ktoś nie lubi C O dwa, tak, to jest też wersja R trzydzieści jeden po prostu, ale wtedy ma się na Green Gas. Niby, niby ten na Green Gas, jak widać tutaj, o, jest poszerzony magazynek, tak? Czyli, czyli jest specjalnie wejście na kapsułę C O dwa. I firma Army Armed mówi, że w ich pistoletach na Green Gas też jest takie wejście właśnie wy-, wyżłobione, że pistolety na Green Gas są przystosowane do użycia też magazynka z kapsułą C O dwa, ale to musicie sprawdzić, czy dysza, czyli tutaj ten element, zaraz, ten element jest niebieski, bo jeżeli jest niebieski w pistoletach na Green Gas, to wtedy znaczy się, że jest na C O dwa też przystosowany. No tutaj nie jest niebiesko, tylko jest czarno, no bo to jest pistolet czysto na C O dwa, tak? Więc, więc dysza powinna być fabrycznie przystosowana do C O dwa. Tutaj widać komora zamka. Tam jest lufa i tam kulki lecą. Przyrządy celownicze stałe. Szczerbinka, muszka, wszystko jest stałe i działa. Tak więc dla fanów militariów amerykańskich rzecz niezbędna. Dziękuję za uwagę i cześć.